Hejka kochani, dzisiaj jest mój pierwszy vlog na tym kanale. Jest teraz 3:30, ja dopiero wstałam, a o 5:00 już wyjeżdżamy, bo to jest vlog z wakacji. Więc ja już się przebieram. Okej, już jestem przebrana. Tak wyglądają nasze walizki. Ja biorę sobie taką na wakacje taką torebkę z CCC. Oczywiście, jak będziemy na wakacjach, to moja babcia zostaje z naszymi zwierzętkami w naszym domu. Więc git. Okej, widzimy się trochę później. Hejka, już znowu wracam. Jest 4:13, czyli za około 20 minut przyjeżdża taksówka po nas. Oh yeah. Już nie mogę się doczekać. Będziemy jechać pociągiem do chyba Darłówka, nie pamiętam. Tak, do Darłówka. Chyba nic już w taksówce nie będę nagrywać, ale jeszcze mogę wam nagrać, jak wychodzimy. Więc do zobaczenia. Jest już 4:30 i chyba już będę nagrywać na przystanku pociągowym. Tak to się nazywa? Bo jedziemy pociągiem. Więc znowu do zobaczenia. Znaczy jedziemy na dworzec PKP. Okej, już jesteśmy. Jesteśmy już na dworcu. Już jestem na dworcu. I okazało się, że mój telefon nie ma miejsca na słuchawki. No po prostu nie ma dziurki na to. Jak mogą tworzyć takie telefony? Masakra. Za pół godziny będzie nasz pociąg. Jest teraz prawie równa piąta, więc jeszcze długo czekania. Ogólnie to, jak będziemy w pociągu, to nie będziemy sami w przedziale, co nie? Mogą dać nam losowych ludzi. To jest trochę dziwne. 3 lata temu trafił nam się na przykład taki zły pan. Nie będę mówić imienia, więc trzymam kciuki, żeby dzisiaj wylosowali nam się dobrzy ludzie. Do zobaczenia w pociągu. Okej, już jesteśmy w przedziale. Na razie jeszcze nikogo nie ma, ale to się zaraz zmieni. Na razie mamy pusty przedział, zobaczcie. No, już jesteśmy w przedziale. Na razie jesteśmy sami, ale to się zaraz zmieni. Tata tu siedzi. Na razie mamy pusto. Więc na razie jest git.
Tu.
Jak będzie się coś działo, to nagram coś. Już wyruszamy.
6:10, jeszcze nikt nie doszedł.
Tylko te z zewnątrz, nie?
Widoczki. Hejka, znowu jest już 7:20. Trochę się przespałam i już jesteśmy we Wrocławiu. Jeszcze długo godzin jazdy. Jeszcze 4 godziny. Do zobaczenia. Jeszcze zostało 3 godziny drogi.
Różnie cały ten. Nabiera.
Co to, jakiś piasek?
Żwir.
Jest 11 i czytam teraz książkę. Jeszcze 2 godziny. Okej, już jesteśmy. Właśnie zaraz wysiadamy z pociągu. Zobaczcie, dojeżdżamy już. Wysiadamy! Jechaliśmy 9 godzin. Teraz będziemy jechać do Darłowa busem albo autokarem. Znaczy, lub szynobusem. Ogólnie to mieliśmy fajnych współlokatorów. Znaczy współpodróżujących. Mega mi się dłużył czas w pociągu. Nie miałam tam co robić. Teraz nas jakiś pan zawiezie do hotelu. Okej, wchodzimy.
Nie no, godzina na pociąg.
Jakby nas ten pan nie podwiózł, to byśmy jechali dopiero za godzinę szynobusem. Wysiadamy. Już jesteśmy w Jantarze. Niestety ta podwózka nie była za darmo. Od jednej osoby 40 zł. Ale to trudno. Ale niestety nie będziemy mieć dobrej pogody, bo przed chwilą lało. Ja w ogóle tam nic nie jadłam. Oczywiście w pociągu nic nie jadłam. Jestem mega głodna. Już wchodzimy. Jesteśmy już w hotelu. Za 15 minut już jest obiad. Ciekawe, co będzie. Ja już tutaj byłam chyba... To jest mój trzeci raz, jak tu jestem. Zobaczcie, tam jest plaża. Po obiedzie na nią pójdziemy. I was trochę też oprowadzę po naszym nowym domu. Niby domu. Okej, już jesteśmy. Otwieramy. Okej. Zobaczmy. Ale ładnie tu.
Zobaczcie, jak to wygląda wszystko. Tu jakiś stoliczek. Tutaj takie mamy, o, to pewnie będzie łóżko dla mnie, to dla moich rodziców. Taki mamy mini telewizorek i takie krzesełeczka. I mini zamrażarkę mamy i czajnik. Mega fajnie tutaj. Zaraz idziemy na obiad. Uwaga, teraz testujemy chyba moje łóżko.
Będę musiał mieć lornetkę. Nie byliśmy czasami tutaj?
Jezu, jakie twarde. A teraz łóżko moich rodziców. Siadamy. O, jak to wygodnie. A moje takie twarde. No więc widzimy się na obiedzie. Okej, jeszcze zapomniałam. Jeszcze muszę wam pokazać toaletę. Zobaczcie, tu takie mamy, o, taki umywalkę, prysznic ogromny, taką toaletkę. Zobaczcie, fajnie tu. Hello. Zobaczcie, jakie słodkie mini szampony. Dobra, to teraz widzimy się na obiedzie. Okej, idziemy teraz na obiad. Idziemy. Zobaczcie, taka tu jest, taka tapeta tu jest. Okej, tam jest obiad już, tam są stoliki.
Lasagna tam jest.
Ja sobie wzięłam pierogi na słodko z śmietanką słodką. Testujemy. Zobaczcie. Mega dobre.
Takiego dobrego.
One są z twarożkiem. Zobaczcie, tak to wygląda. Okej, już zjadłam moje pierogi. Teraz idę po spaghetti. Tak wygląda moje spaghetti. Testujemy. Dziwne. Takie trochę rozwodnione.
To już nie bardzo.
Pierogi oceniam na 9 na 10, a to spaghetti jakieś takie może 6 na 10. Ja już jestem po obiedzie i zaraz idziemy na plażę.
A, widzę cię, czapka na głowie?
Okej, jest już 16:15 i idziemy na plażę. Biegnę tam. Tam jest plaża. Okej, jestem już tutaj i wchodzimy po schodach. Już nie mogę się doczekać. Będę na plaży. Zobaczcie, tu takie napisy. Idziemy dalej. Już prawie na górze. Zobaczcie, już widać morze. Jest tu pięknie. Dzisiaj padało, więc jest trochę mokro. Ale jest nawet ciepło.
Zobaczcie, jesteśmy już na plaży. Jest tu mega ładnie. Idę sobie po takim czymś już na plażę. Zobaczcie. Dotykamy pierwszy raz plaży. Wow. Znaczy kiedyś już dotykałam plaży, ale pierwszy raz w tym roku. Zobaczcie, idę sobie już po plaży. Zobaczcie, a tam statek płynie. Wow. Zobaczcie, jaka piękna plaża. Zobaczcie. Wow. Już idziemy. Zobaczcie, kochani, co znalazłam. Jaki żuk. Widzicie go? On jest taki duży i taki ładny. Uwaga, bierzemy żuczka. Jezu, jak... Słyszeliście, jak on piszczy?
Jezu, jak głośno.
Słyszeliście? Cicho, mama. Słyszeliście to? Czy ja to tylko słyszę? Jezu, chyba coś mu jest. Widzicie? Jezu, się przestraszyłam.
Wiadomo.
Niestety nie możemy go przenieść, bo nie ma nawet listka, żeby go przenieść. Chodź, tam idź. Tam idź, żuczku, tam. Jezu, jakie on dźwięki robi. Normalnie nie wiem, o co chodzi. Okej, próba przeniesienia go. Jezu.
Zdjęcie przedstawia wałkarz Lipczyk.
To jest podobno jakiś wałkarz lipczyk. Ja się go boję trochę podnieść. Nawet jak się nie boję robaków, to się go trochę boję, bo... Słyszycie to?
Jest, no.
Ale jest mega ładny. Zobaczcie.
Telefonu.
Zobaczcie na tle telefonu, jak on wygląda.
O, to musisz odsunąć.
Tak o. Posłuchajcie, jakie on dźwięki wydaje tak z bliska. Słyszycie to? Jezu, udało się go przenieść stąd tutaj, na listku. No i spadł. Okej, drugi raz udało się przenieść.
Jego larwy żerują na korzeniach.
Okej, udało się go jakoś zakryć tak, żeby nie spadł. Zobaczcie, taką bazę mu zbudowałam. I se idzie.
Tu jest ich bardzo mało.
I teraz mama przeczytała, że on jest zagrożony. One są zagrożone wygnięciem. Zobaczcie, jakie piękne. Dobra, idziemy dalej. Chodzę se na targach, a tu takie labubu, zobaczcie. I takie jakieś nowe, tego nie znam.
No, no.
Zobaczcie. Zobaczcie, a w następnym sklepiku tralala, tralala i kapibara.
Mamy ty.
Właśnie teraz wracamy z sklepików, znaczy z takich straganów.
Ale dzisiaj byliśmy tylko przez chwilkę.
I kupiłam sobie takie dwie bransoletki. Zobaczcie, takie. Nie pamiętam, jakie to były kamienie, ale moja mama mówi, że to podróby jakieś. A kosztowały prawie 30 zł. Każda z nich. Kupiłam dwie. Co ja zrobiłam? Teraz właśnie idziemy do hotelu. Już wróciliśmy do hotelu i teraz idziemy na plażę. Wchodzimy już na górę i będziemy sobie grać na kocyku w taką grę sen. Idziemy.
Ja dziecko będzie
Idziemy, idziemy i już jesteśmy.
No a ty tak samo.
Gramy. Zobaczcie zachód słońca. Wow. Okej, już jestem w pokoju. Zaraz idę się myć, więc do zobaczenia. Okej, już jestem umyta i idę już w sumie spać. To już wszystko. Pa! Mam nadzieję, że mój vlog Wam się podobał. I subskrybujcie mój kanał. Subskrybujcie i lajkujcie. Pa!